Energia tygodnia, 29 sierpień, 4 wrzesień dla Skorpiona. Co czeka Skorpiony w najbliższym tygodniu? Zobaczymy. Królowa Buław. Energia Królowej Buław jest dosyć dynamiczna. To jest, na pewno nie będzie nudy ani stagnacji. Tu jest działanie, tu są pomysły, tu jest dużo zamieszania. Królowa Buław wprowadza taką energię niepokoju i takiego rozedrgania. Ta Królowa Buław jest elektryczna. Królowa Buław jest wiecznie taka roztrzęsiona. Tu nie ma nerw takich złych, tak jak w mieczach, czyli kłótni, awantur. Tu jest raczej nerwowość i niepokój. Czyli taki tydzień bardzo, bardzo taki, nie dość, że szybki, szybko minie, to jeszcze pełen emocji, pełen działań, pełen takiego nie do czasu. Będzie brakowało Skorpionom czasu na wszystko. Ciężko się im będzie wyrobić. Poza tym to jest energia kobieca, czyli bardzo dużo będzie zależało od kobiet i bardzo dużo będzie zależało dla kobiet. Być może, że albo skorpiony będą musiały się wykazać jako przyjaciółki, córki, wnuczki, albo też właśnie to do nich będą przychodziły kobiety i będą starały się uzyskać od nich pomoc wszelakiego rodzaju. Czy to gdzieś żeby gdzieś zawieźć, gdzieś podwieźć, coś załatwić, przynieść, wynieść. Bardzo możliwe, że właśnie skorpionice będą tym razem jako te głównodowodzące dla innych kobiet, ale one również mogą też potrzebować jakiegoś wsparcia, więc udadzą się również do kobiet ze swojego otoczenia. Tydzień kobiecy, tydzień dla kobiet, bardzo elektryczny, bardzo energetyczny, bardzo nerwowy, ale na szczęście szybko nerwowy w sensie takiego, tak jak mówię, nie nerwów do kłótni, tylko takiego nie do czasu i o matko, o matko, na pewno się spóźnię. I wiecznie właśnie w takim pędzie. Na szczęście tydzień, mimo męczący, no bo będzie to męczący tydzień dla skorpionów, on dla nich się szybko skończy. Szybko minie, może następny będzie trochę lżejszy w energii.